Olejek cytronelowy jest wytwarzany z rośliny o nazwie palczatka cytronelowa, uprawianej głównie na Cejlonie. Produkt ten powstaje w procesie destylacji z parą wodną i ma postać żółto-brunatnej cieczy o rzadkiej konsystencji. Jego cechą charakterystyczną jest intensywny, trawiasty zapach z lekką cytrusową nutą. Jakie właściwości posiada olejek cytronelowy? Jego orzeźwiający zapach delikatnie pobudza i odświeża, przez co pozytywnie wpływa on na ogólne samopoczucie. Wykazuje on także działanie rozgrzewające i z tego względu jest często wykorzystywany jako środek łagodzący różnorodne dolegliwości, bóle mięśni czy bóle kostno-stawowe. Świetnie sprawdzi się on także w postaci produktu do masażu, a także jako środek uśmierzający ból głowy. Przypisuje mu się także silne działanie antyseptyczne, przez co wspomaga on leczenie różnego rodzaju stanów zapalnych skóry, owrzodzeń, ran czy egzemy, a nawet uporczywego celulitu. Działa on także przeciwgrzybiczo, przeciwtrądzikowo i przeciwzapalnie i z tego względu jest polecany do pielęgnacji skóry zanieczyszczonej, ziemistej i zwiotczałej. Jak jeszcze stosować olejek cytronelowy? Innym zastosowaniem olejku cytronelowego jest stosowanie go w postaci preparatu odstraszającego owady. Jego charakterystyczny zapach skutecznie odstrasza nie tylko komary, ale także muchy, pchły czy kleszcze. Jego niewątpliwą zaletą jest także fakt, że działa on zarówno w pomieszczeniach, jak i na zewnątrz. Wszystkie produkty z naszych filmów oraz wiele więcej znajdziesz na stronie cosdlazdrowia.pl. Link ze specjalnym rabatem znajduje się w opisie filmu. Filmy na naszym kanale pojawiają się w każdą środę, dlatego pamiętaj o kliknięciu przycisku subskrybuj, aby być na bieżąco.